Cześć, jestem Kamil Wolski i witam Was w kolejnym odcinku Vlogowy Kamil, już czwartym. Tak, i dzisiaj nasz gość specjalny to Majecka. Mogę przybliżyć. Jest Majecka, która się myje i jest słodka. Powąchasz? O tak, powąchaj, powąchaj. No, więc jest mój kotek, który chodzi do garderoby. Bo lubi tam siedzieć. <laughs> Dobra, <clears throat> więc tak. Co będziemy dzisiaj robić? Dzisiaj w vlogowym Kamilu będziemy robić tak zwany opowiadanego o kotku. I tak, sorry, że <laughs> jestem jeszcze w piżamie i jest taka rozwalona cała kołdra, a tu jest sama poszewka. O, ale tutaj jest kołdra. <laughs> Dlatego, że jest dopiero do 9:00 nad ranem. I po prostu dopiero się obudziłem i byłem u mojej siostry, gdzie właśnie Majka była. I po prostu przyszła do mojego pokoju, to ja sobie tak zrobiłem. <clears throat> I myślę, że wezmę tutaj Majki i będziemy się trochę bawić z Majką. Bo to trochę nie będzie jako vlogowy Kamil, tylko taki odcinek specjalny na vlogowego Kamila. No cześć. Cześć. No tutaj nic nie widać. Chodź, chodź, chodź. Chodź, pomachaj. Pomachaj, pomachaj. O. Chodź. No. Nie gryź mnie, tylko chodź, chodź. No chodź. No chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź. Chodź. O właśnie. Aha. No co? Jesteś głodna? Pójdziemy do piwnicy. Chodź, chodź na łóżko, chodź. Czekajcie. Chodź. Chodź na łóżeczko, chodź. Cześć. Ding. Nie wiem, czy nas widać. Słabo tą kamerę trzymam. Okej, już, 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 już. Już się wyrywasz. <clears throat> To jest mój komputer. <clears throat> Właśnie sobie go włączę.
Tak, to jest mój kochany laptopik. Mamy żadnego komputera. Mamy same laptopy. <clears throat> Trzy chyba z Windows 7. Trzy z Windows 7. Jeden z XP. Dwóch XP, ale chyba są trzy. Mój właśnie Windows 7, mojej siostry, mojej drugiej siostry, która ma może XP. No ja chyba ma Windows 7. No i mojego taty, które ma właśnie XP. I komputer całej rodziny, którego wszyscy go używają z Windows 8. W sumie to miał być mój komputer, bo ja go dostałam na komunię, ale to właśnie nie trudno. <clears throat> Jak to tato obejrzysz, to mój komputer jest. No, ale kiedyś wam powiem. <laughs> No to mój. Tak więc to jest mój kotek kochany. No i na razie. No i cześć. Miau. <laughs> Pa, pa.